Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że Jacek Sasin do czegoś się przydał. Tak, wszyscy w szoku, Kaczyński też w szoku pewnie. I zaczynamy. Moi drodzy, czy aferę z Mejzą wszyscy pamiętają? Jak ktoś nie pamięta, to ja szybko przypomnę. Na szybkość, bo może jest ktoś, kto nie pamięta.
Łukasz Mejza na Facebooku poinformował, że podaje się do dymisji z funkcji
Z 23 grudnia 2021 roku artykuł,
Podaje się do dymisji z funkcji wiceministra sportu. W ostatnich tygodniach wokół niego pojawiło się wiele kontrowersji. Afera wybuchła za sprawą publikacji Wirtualnej Polski, która ujawniła, że firma Mejzy miała próbować za sowitą opłatę wysyłać nieuleczalnie chorych na niepoparte badaniami naukowymi leczenie do Meksyku. W dodatku śledztwo w sprawie Mejzy prowadzi prokuratura. Poseł jest
czyli na 2021 rok.
podejrzewany o przekręty na dotacjach unijnych.
I tutaj już wam czytam dokładniej, o co chodziło.
Pod koniec listopada Wirtualna Polska podała, że Mejza założył w przeszłości firmę medyczną, która miała się specjalizować w kierowaniu chorych, między innymi na raka, chyba to miało być Alzheimera czy Parkinsona, na kontrowersyjne leczenie. Jak twierdzi portal, Mejza miał osobiście przekonywać potencjalnych pacjentów, w tym rodziców ciężko chorych dzieci, o skuteczność stosowanych przez firmę metod.
Tak, słucham? Tak, aktualne. Mhm. Dobrze, dziękuję bardzo. Do widzenia. I nie wiem, na czym skończyłam.
Mejza miał osobiście przekonywać potencjalnych pacjentów, w tym rodziców ciężko chorych dzieci, o skuteczność stosowanych przez firmę metod, które jak zarówno w Polsce, jak i na całym świecie uznawane są za niesprawdzone. Według portalu interes Mejzy nie wypalił, za to pozostawił po sobie wielu oszukanych pacjentów i ich rodziny.
Możesz wejść. Więc na tym polegał wałek Mejzy. W tym wałku pomagali mu różni ludzie, bo sam przecież tego nie zrobił, prawda? No bo to tak jest, że jak już zrobił wałek, no to jeden był naganiaczem, jeden był kimś tam, jeden był pełnomocnikiem, trzeci był tym, więc wiecie, afera. No i teraz Jacek Sasin zabłysnął na Twitterze i w ogóle zabłysnął gratki. I właśnie ten jego pełnomocnik pracuje w PKO teraz. Sasin się zdenerwował, bo przecież tam mieli pracować tylko ci, którzy pasują rządowi, prawda? A on nie pasuje teraz rządowi, jeszcze przed wyborami. No i niestety, ale średnio mi się widzi, że osoba z takimi zarzutami pracuje w polskim banku. Po co? Moim zdaniem pewnie dla odprawy. Jak go zwolnią, to dostanie hajs. Swoją drogą obstawianie swoich na stanowiskach powinno być chyba bardziej kontrolowane, bo oczywiste jest to, że jeśli nie popierasz PiSu, czy już nawet nie mówię o PiSie, że jeśli nie popierasz obecnie panującej partii rządzącej, to nie dostaniesz żadnego stanowiska, na które masz kwalifikacje. Ale jeśli popierasz, ale kwalifikacji nie masz, to ci stworzą stanowisko, na którym będziesz mógł siedzieć i zarabiać kupę hajsu, jak ten młody człowiek z TikToka dostał właśnie stanowisko wykreowane specjalne pod jego umiejętności, czyli będzie zatrudniał młodych do banku. Jakby ten, kto rekrutuje ludzi, nie mógł po prostu zatrudniać młodych do banku. Widzicie. Ale zobaczmy, co tam podaje nextgazeta.pl właśnie w sprawie odkrycia pana Sasina i jego nerwów.
Franciszek Przybyła jako asystent posła Łukasza Mejzy miał namawiać rodziców śmiertelnie chorych dzieci na niesprawdzone terapie, czyli naganiacz. Nieoficjalnie wiadomo, że był on prawą ręką w firmie Mejzy. Znaczy, ja zawsze jestem daleka od tych nieoficjalnie wiadomo, prawa ręka i tak dalej. To zawsze wykreowane na potrzeby artykułu. Ale dobra, nieważne. Z ustaleń Wirtualnej Polski wynika, że właśnie dostał posadę w państwowym banku. Jak to jest, że prokuratura prowadzi śledztwo w sprawie tych panów, a pan Przybyła dostaje nową posadę? Zastanawia się matka dziewczynki, której proponowano wyleczenie mukowiscydozy drogą i kontrowersyjną terapię w Meksyku. W wiadomościach wysyłanych rodzicom Przybyła przedstawiał się jako konsultant medyczny. Od tygodnia sprawuje nowe stanowisko jako specjalista w zespole organizacji w pionie zarządzania personelem w PKO BP, największym polskim banku kontrolowanym przez państwo. Mężczyzna, jak i nowy pracodawca nie odpowiedzieli na pytania, czym dokładnie zajmuje się Przybyła w PKO BP. Bank tłumaczył, że nie komentuje spraw kadrowych, pomimo że nie chciał komentować sprawy w mediach, będzie musiał wytłumaczyć się z zatrudnienia Przybyły. Wybór ten wzbudził bowiem kontrowersje również wśród rządzących. Poprosiłem prezesa PKO BP o ponowne przeanalizowanie celowości zatrudnienia w banku pana Franciszka Przybyły, napisał na Twitterze minister aktywów państwowych Jacek Sasin. Jan Strzeżek, polityk Stowarzyszenia Młoda Polska, nie ma wątpliwości, jakie będą skutki tej analizy. To ktoś długo nie popracuje. Ciekawe, jaka odprawa. Tak zareagował na wpis Sasina. Co ciekawe, obecny dyrektor pionu zarządzania personelem Jakub Kowaleczko to zaufany człowiek Sasina, który według Business Insidera miał dbać o interesy polityczne w banku. Tym bardziej dziwi interwencja ministra w tej sprawie. To kolejna w ostatnim czasie kontrowersyjna rekrutacja w PKO BP. Na początku miesiąca Oskar Szafranowicz, działacz Forum Młodych PiS, o to ten TikToker, o którym właśnie wam mówiłam, dostał posadę w banku PKO BP. Na nowym stanowisku 22-latek ma zajmować się pozyskiwaniem młodych pracowników. Ja już się nie zaliczam, szkoda. A może by mi się jakaś posadka w banku trafiła, mogła chodzić w garsoneczce czy coś. Oskar dał się szerzej poznać opinii publicznej w sierpniu ubiegłego roku, gdy wspólnie z dwojgiem innych sympatyków Prawa i Sprawiedliwości rozkręcił w mediach społecznościowych kanał Okiem Młodych. W ostatnim czasie zasłynął jednak z ataków na posłankę Platformy Obywatelskiej Magdalenę Filiks. Po czym społeczność studencka Uniwersytetu Warszawskiego skierowała otwarty list do rektora uczelni z prośbą o usunięcie Szafarowicza jako studenta prawa z uniwersytetu. Jak widzicie, przez poglądy polityczne można zyskać i można też stracić. Jak się twardo stoi po jednej stronie, to zawsze się znajdzie jakiś parasol ochronny. To jest ten plus. Parasol ochronny, którego brakuje na przykład mi. Bo ja niestety żadnej partii w 100% nie lubię. Znaczy w 100% brakuje im dużo do 100%, żeby im ich polubiła na 100%. Bo niestety, ale każda partia gdzieś się ze mną mija. <laughs> Dlatego ja siedzę sobie tutaj w tym pokoiku Mam takiego nowego, ładnego kwiatka i nowe te świeczniczki, fajne takie. I siedzę tak sobie tutaj i dziobię swoją robotę. Nawet nie wiecie, jakie mogłabym mieć profity, jakbym tutaj kogoś po głowie ciągle głaskała. Ja cenię jednak sobie własne zdanie i święty spokój. Bo chyba obok zdrowia już nic cenniejszego niż możliwość wypowiedzenia własnego zdania nam nie zostaje. Wiecie, tam nie mówię o takich rzeczach jak rodzina i tak dalej, ale wiecie, o co mi chodzi. A bo właśnie niestety własne zdanie ostatnio jest taką rzadkością. Co do Sasina uważam, że dobrym rozwiązaniem, dobrą decyzją jest odsunąć ze stanowiska tego człowieka. Oczywiście Sasina też, ale to już inna sprawa. Nie można mieć wszystkiego. Mam tylko nadzieję, że jeśli ten człowiek z banku odejdzie, to bez odprawy. Chyba że właśnie tą odprawą ma się z kimś podzielić. I właśnie tak może w ten sposób wyciąga się pieniądze z PKO BP. Nie wiem, tylko pytam. Powinno się niestety, ale bardzo dokładnie przeanalizować tę sytuację. Bo jeśli za chwilę za odprawę kupi od kogoś działkę za zawyżoną cenę, czy inne nieruchomości, to będzie wiadomo, po co komu był potrzebny. Bo nie wierzę w to, że ktoś, kto go zatrudnił przed samymi wyborami, myślał, że on się na tym stanowisku utrzyma. No nie wierzę. No albo to był bardzo niedoświadczony życiowo człowiek, albo jak mówię, to był jakiś większy plan na przekręt, albo totalna niewiedza i głupota. Także kochani, jeśli się chcemy dorobić czegoś w życiu więcej niż garba czy przepukliny, musimy kręcić się w środowiskach rządzących. Ja wam zaraz dam przepis, jak to zrobić, żeby mieć. Poczekajcie. Nawet jak władza się zmieni, to i nasze poglądy wtedy też muszą się zmienić, bo jak wiadomo, tylko krowa poglądów nie zmienia. W ten sposób będziemy ustawieni, jak się patrzy. Patrzcie na Kukiza. Sam powiedział ostatnio, że on to z każdym może iść. I teraz nie pamiętam, w którym radio, czy w Radio Z, czy w radio RMF FM. Gdzieś udzielał wywiadu. I powiedział, że on z PiSu nawet z Konfederacją może iść. Dla niego to nie ma znaczenia. Więc wiecie, tak to działa. Także kochani, dajcie znać, po co i dlaczego ktoś oskarżonego człowieka zatrudnił w Banku Polskim. Czy to miała być jakaś grubsza afera, wyłudzenie odprawy, czy może jeszcze coś innego? I przypominam tylko, że jeśli chcecie, żeby Sasina bolała pachwina, jakie rymy, to możecie dołożyć swoją cegiełkę na badania dla dzieci, dla mojej koleżanki. Oczywiście ja też wspomogłam ile mogłam. Uprzedzam dociekliwych. Link do zbiórki zrzutki w opisie i w przypiętym komentarzu, a ja was buziam. Pa. Przypominam, że jedna złotówka to skurcz odbytu jednego polityka, także śmiało.